Dobra. Nagrywam to po to. No. No nie muszę mówić, bo już dostałem, bo już. No. Proszę. No. Tam no teraz mogę w końcu być administrator, no. Facility Administrator. Z czego jestem zadowolony, bo no, administrator. Mam teraz dostęp do wszystkiego dosłownie. Dosłownie do wszystkiego. No i jestem zadowolony. Fajnie. Jestem zadowolony po prostu. No to tylko dlatego postanowiłem no, pokazać. Tylko dlatego, prawdę mówiąc.